Za duży. Do 7 to trzeba. O, 7 na 7 chyba będzie idealne, tylko mogę to przesunąć w lewo.
Możesz mi wysłać ten obrazek, bo chcę go zobaczyć.
Dobrze, czekaj.
I jak rozwiązać ten problem, chcę się dowiedzieć.
Ja buduję niebieską jak coś. Niebieską buduję, tylko z czerwonej też muszę wziąć inspirację, bo od przodu będzie ten czałogar.
No dobra, to trzeba zrobić... Oj. Siemano.
Dobre to było.
Dzięki.
Suń dupsko.
Przepraszam, spierdalaj.
Dobra. Nie, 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 to ty wywalasz. Dzisiaj to jest mój świat.
Idę po węgiel. Jednak nie idę po węgiel.
Byłem półgotowy, że staniesz w miejscu i nagle zobaczę tylko, że jestem wywalony ze świata.
No ja mam wyjebane.
Zawiodłem się na tobie.
Słowa innych ludzi nie są w stanie wpłynąć na moje akcje, ponieważ nie operuję pod względem emocji.
Zawiodłem się na tobie. Dobra, ja zaraz będę w...
Wracając do wątku o Monte.
No. Nie tu.
Monte to wyrób mleczny.
Muszę to idealnie na...
Mleko robią krowy. Krowy mają 4 żołądki, tak?
Tak, przed chwilą się o tym dowiedzieliśmy.
4 żołądki mają krowy. Coś jeszcze?
Dokładnie. <clears throat> Krowy robią mu.
Okej. To jest akurat ciekawa informacja.
No.
Tutaj nie wiedziałem tego.
O, bardzo. To dobrze. The more you know.
Jakieś tipy jeszcze masz? Bo widzę, że to by się przydało jeszcze.
Mogę ci powiedzieć podryw na deszcz.
Okej.
Jesteś jak deszcz. Ciągle mnie olewasz, a dalej na mnie lecisz.
Okej.
Czekaj,
Gdzie podryw?
muszę się wyluzować po tym jakże potężnym zdaniu wypowiedzianym z moich ust.
<laughs> Nie potrafiłem z prostą twarzą powiedzieć, gdzie podryw, no.
Proszę pana,
O kurwa, dopiero teraz?
poproszę, ile ich potrzebuję?
Ja ci dałem żelazo, a nie dałem ci żelaza jednak.
2, 4, 6, 8. 4 razy 6, 20.
Czego szukasz?
Potrzebujemy 19 żelaza, ponieważ chcę zrobić trapdory, aby design, bo design się musi zgadzać, to klasyczek.
Okej. Nie dostaniesz. Co teraz?
A poza tym potrzebuję lum, by móc stworzyć design dalej prawidłowy.
Ja pierdolę, chłopak nitki chce ode mnie teraz, nie?
Nomć. Czego się żeś po mnie spodziewał?
Lim. Lim.
Lum.
Lin.
Potrzebuję 3 banery.
Liam.
Jak mi się wydaje, że 3 powinny wystarczyć.
Masz.
Dzięki. I teraz potrzebuję 3 banery, więc ile to będzie? 6, 12, 18 wełny białej idealnie. Ewentualnie w sumie jasno-szarej byłoby lepiej.
Ale nie wiem, jak zrobić design korony na szerokość trzech banerów, to w sumie inny problem.
Mega dziwnie mała będzie ta wieża.
Dobra, ty masz małego. Uspokój się tam.
Ona jest trochę szersza niż wyższa.
Nieprawda. Będzie git, ja ci to gwarantuję.
Ja bym ją na 5 zrobił. Znaczy to jest na 5. Chodzi mi o to, że na 5 ściana.
No to jest na 5. Na 7.
No na 7.
Na 7 chodzi ci, tak?
Tyle by było.
Właśnie nie, mi się wydaje, że na 5 jest git. Nie, przed chwilą próbowałem i to się wydawało za dużo mi. To jest 8, to jest 9 już, człowieku.
Ojej, przepraszam.
To jest 7. Matematyki nie umiesz, debilu. To mi się wydaje za dużo. Ja bym zostawił to na 5.
Ale to nie była matematyka, dziwko.
No była matematyka.
No dobra, to i tak będzie szersze, bo będą schody tutaj, nie?
Liczyłeś, więc to matma.
<laughs> Chłopak to próbował mnie strapować.
Idę cię zabudować.
Normalnie.
No, a co, nie mogę? Masz problem?
Mi się by nie podobało, na przykład. I tu schody będą takie?
No to płacz. Dookoła, no. Co, masz problem? Nie, nie tu. Nie tu, od góry.
Powiedziałeś to od góry, jakbyś nie potrafił ry zrobić językiem.
Od góry, bo tak to powiedziałem przez przypadek.
Od góry.
Od góry. Trzeba, no.
Od góry.
Ale to nawet nie, ale ja nawet nie powiedziałem L, ja powiedziałem coś jeszcze innego.
Od góry.
<laughs> No, to mniej więcej tak było.
<laughs> Ej, zauważyłem dopiero teraz, że jest ten tracker jebany na ludzi.
Dobra. No jest.
Na pasku na dole.
Możesz śledzić każdego.
A od czego to zależy? Gdzie on się wyświetla kiedy? A jak shifta klikasz?
Nie, nie mam pojęcia. Jak mam shifta, to go nie ma. To o tym wiem.
No.
Ale nie wiem, od czego zależy, kiedy w ogóle działa, a kiedy nie. To rzecz.
Za niskie. Jeden do góry co najmniej.
Za chwilę się przekonam, czekaj.
No. Dużo za szeroka jest jak twoja mama.
Rozumiem. Kurde.
Chujowy ten podcast wychodzi.
No, o jeden. O jeden, no o jeden musi być. Ty jesteś chujowy. Nie chcesz, jak chcesz jakoś produkcji typu Ziutek, co Ziutek trzyma w kieszeni, to musisz się cofnąć do 2014, nie, 15 i nagrywać content z FNAF Garry's Mod. A jak nie umiesz tego zrobić, to nie będziesz nigdy popularny w sieci, tak?
Co ty mówisz w ogóle teraz?
No nie jesteś człowiekiem kultury, nie wiesz, kim jest Ziutek.
Nie wiem.
No właśnie, więc no to tutaj masz problem, tak? Jesteś zacofany, jeśli chodzi o trendy w internecie i prawdopodobnie jesteś sam trendowaty, ale to pomińmy.
<laughs> Ja pierdolę, jak mnie ciśnie teraz, dlaczego tak? Co ja ci zrobiłem?
Cyferki się muszą zgadzać.
Cwelki?
Przepraszam, że chcę ci podcast ugotować.
Jakie cwelki?
Dobry. Cyferki. <laughs> Jesteś naprawdę upośledzony.
A, <laughs> cwelki.
Co ty?
Cwelki mówiłeś. Czemu w taką stronę to jest?
A co?
Czemu tak zjebałeś to?
Coś, w jaką to jest?
No w bok było.
A to nie wiem. Właśnie prawie wyłączyłem Minecrafta przez przypadek.
Oj, chyba coś źle zrobiłem.
Dobrze tam jest? Dobrze.
Scaffolding.
Dobra.
To coś, czego nie mamy. Coś jeszcze nam będzie potrzeba?
No, możliwe, że nie, a co?
Ty, on ma tam armatę, nie? Nie, tam jest dziura z przodu.
To się dalej za duże wydaje mi. Nie, w sumie to jest dobre.
To wygląda teraz jak ta rura z Mario. Tu z przodu jest dziura.
Możliwe, że trochę. Tutaj z przodu... Tutaj z przodu to powinno być na pół, ale tu powinny być slaby, czekaj.
Na 3. O, tak.
Się wykombinuję, jak zrobić slaby.
I tu będą schody, i tu będą schody.
Mógłby pan... Mamy jakiś węgiel jeszcze, czy nie? By się przydało przepalić to troszkę.
Nie. Tak się...
Nie, to by slaby musiały być, chłopie, się wydaje. Bo slaby wyglądałyby lepiej w tym przypadku. I od tyłu je też muszą być. Od każdej strony. I od boków trzeba to usunąć.
Nie, tutaj to by były brick wallsy by były tu dobre.
Nie, czekaj. Tutaj, tu gdzie stoję, na tych bokach.
Tu by były
Ej, tu gdzie stoję, to by można by...
wallsy.
No właśnie, wallsy, tylko od boków to tutaj zwisa, no właśnie, zwisa tutaj to.
Ale tutaj to będą banery.
Ja bym zrobił czerwoną. Czerwona będzie gołtem. Na początku miała być niebieska, ale to nieważne.
Chłopak zmienia zdanie szybciej niż...
Niż kobiety, bo nigdy nie miałem kobiety.
No właśnie chciałem być mizoginistą, a ty tutaj widzisz, nie masz oporów.
Chyba jasna sprawa. No, nie ma co.
<laughs> Codziennie rano wstaję i tak myślę, kurczę, albo chciałbym być...
Masz problem?
Kurwa, zepsułem. Codziennie rano wstaję i myślę sobie, ale chciałbym przestać być mizoginistą i potem widzę, jak kobieta jeździ albo mówi coś i się nie udaje.
Ja codziennie wstaję i myślę sobie, ale fajnie by było nie być.
No, też tak mam. Na tym była cała wypowiedź.
No. Koniec, kropka. Dziękuję za oglądanie podcastu. Do widzenia.
No nie mów tak, bo wyjdą, kurwa. Ja tu łoszczę farmie. Nie możemy o tym pogadać, nie? Że dzisiaj treści na YouTubie to jest takie farmienie watch time'u po prostu.
Watch time?
I ludzie często nawet nie myślą nad tym, co słuchają albo co oglądają, tylko po prostu włączają coś w karcie i grasz teraz w gierkę na przykład na jakimś box PvP stwelonym albo na jakimś innym gównianym trybie i masz w tle takiego Mirokra pierdolącego o tym, że krowa ma 4 brzuchy.
A co my właśnie robimy? A co my właśnie robimy? Takie pytanie.
No ja o nas mówię teraz.
Chyba właśnie żerujemy na takich osobnikach, które włączają losowe rzeczy w tle.
Tylko że ja nic z tego nie mam, ja sobie to robię tak o. Dokąd płyniesz?
No bo cyferki się muszą zgadzać. Ty po prostu kłamcą jesteś.
A dokąd płyniesz?
Po czerwony barwnik byłem. Tam widziałem chłopie na zoomie 5 kwiatuszków.
A. Okej. Na Zoomie byłeś z czerwonym kwiatkiem?
Chcesz kwiatuska?
Nie, bo czerwony to komunizm.
Chcesz kwiatuska?
<laughs> Chcesz kwiatuszka?
No to jeszcze lepiej. Chcesz kwiatuska? Masz kwiatuska. Już nie masz kwiatuska, teraz masz rubiny. Masz rubiny, proszę. Pokolorował mi jabłko. Jo.
Lapko. Ono było obrane i tak je pokolorowałem i teraz jest, wygląda, jakby miało skórkę, ale tak naprawdę to ma stulejk.
Jabłuszko. <laughs> Ty w miejscu, jak coś to w miejscu tym, jak będziesz to kiedyś montować, to możesz wsadzić tego gifa, co ci wyślę, czekaj.
<laughs> Nie.
Mam idealnego gifa.
Oj, nie, nie, nie.
No masz idealnego gifa, ty się już nie obrażaj.
Śpiące jabłuszko. Jak tam gifów nie ma w tym podcaście nigdzie.
No to na środek ekranu się chłopie, black screena się wybombi i takiego wielkiego gifa, śpiące jabłuszko się tam wstawi i będzie git. Ty się nie znasz po prostu.
Fajnie. W ogóle jak patrzyłem na Ameryczkę u ziomków, którzy robili to samo, co ja aktualnie robię z tą serią, to ja mega komplikuję sobie robotę w ogóle, bo tamte miniaturki to kurwa jest tekst nałożony na screena z Minecrafta niskiej jakości i tyle.
Tak? Możesz. No.
A ja się bawię w jakieś maskowanie, kurwa, jakieś efekty dodaję pojebane.
Teraz zauważyłaś? Im prościej, tym lepiej, tak?
No właśnie nie lepiej, bo ja mam lepsze CTR-y.
Sześciolatek musi... Właśnie im więcej sześciolatków kliknie w ten film, bo łatwiej jest thumbnail, no to im tym lepiej, tak? Więcej CPR-u.
A co ty masz z tymi sześciolatkami, nie? Jakby ja już tutaj nawet nie podejrzewam, tylko jestem pewny, że jesteś pedofilem aktualnie.
Jesteś pewna, nie masz dowodów.
<laughs> Pewny, a nie mam dowodów, tak jak Wardęga.
Nie masz dowodów rzeczowych. To, że powiedziałem 4 razy o sześciolatkach, nie oznacza, że ja lubię.
Właśnie, może tak bardzo ich nienawidzisz. Cały czas masz je w głowie.
Ale bym się nie obraził, jakbym znalazł takiego jednego na przykład pod domem.
Robimy 32 węgla aktualnie. Farma węgla z węgla.
O, będę twoim wybawcą, czekaj.
Co się dzieje?
Kurde, brakowało pewnie mało.
A co było się stało?
Zombie cię zaatakował.
O kurwa, to creeper, creeper, creeper. Zombie.
Ocaliłeś mnie.
Ja mam mega niską w ogóle reakcję w takich rzeczach. Jak chłopak na przykład. O kurwa. A wiesz, że ja nie miałem beda?
To wykwintnie.
Ja pierwszy raz umarłem w całej serii przez ciebie. Dziwką jesteś, dziwką byłeś, dziwką będziesz.
Dostałeś ode mnie dwa hity. Miałem cichą nadzieję, że zdechniesz po jednym, ale jak zobaczyłem, że żyjesz, to musiałem jakoś dokończyć tą sytuację.
No ale dlaczego w ten sposób? To było niemiłe. Chuj ci w dupę. I tyle mam do powiedzenia.
Czekaj, ochronię cię. Ochronię cię. Postawiłem ci ścianę niczym w Fortnite.
A to nie było twoje?
Nie.
Okej. Możesz wziąć.
Mogę... Ja idę spać, zobacz.
Ja idę spać. One out of two players sleeping. Sleeping, sleep, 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 sleep.
Tak? Wykwintnie.
No ja prześpię całą noc, nie? A ty będziesz sobie chodził.
Nie, ja obecnie siedzę w dziurze, a co?
Kurczę. Chłopak
Chłopak wsadził się do dziury.
siedzi w wencie na środku pola.
Nieprawda, ja się wsadziłem do dziury po prostu.
Dobra. A możesz wyjść z serwera? Wiesz, co będzie prostsze?
Jak grzecznie poprosisz.
Jak zrobię tak.
Jak grzecznie poprosisz.
O. O, jaja. Normalnie jest dzień teraz. Czemu?
Jak to się stało?
Jak to się wydarzyło?
Dobre pytanie.
<laughs> Jaki agresywny went.
<laughs>
Kurwa, ty. Nie dotykaj tego wenta, nie, bo przejebane będzie.
Właśnie dałeś nowy pomysł na piosenkę dla Szymka, uspokój się.
Co?
Kolega nie załapał chyba referencji.
Nie złapałem. O co chodzi?
No to dobrze. To Hero, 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 Herobrine.
To Hiro, Hiro, Hiroshima. <laughs> Możemy to robić już?
Ale bym cię zisekajował w tym momencie.
Nie wiem, co ty <laughs> mówisz do mnie, kurwa.
Nie oglądasz anime, no bo nie oglądasz anime, nie masz Elite Ball Knowledge po prostu, tak? Biedak.
Hiro, Hiro, Hiroshima.
Rel. I morel. Ale.
Koleżanka pizdy nie ma.
Dobrze, no to ja mam bardzo dobrą ideę na rozmowę.
No.
Co jest mniej gejowskie? Walenie do tomboi czy walenie do femboi?
Nie chcę wiedzieć odpowiedzi na pytania obydwa, bo dwa pytania bym miał, co to jest, jedno i drugie, i nie chcę znać na to odpowiedzi, dlatego nie odpowiem na to pytanie.
Femboy to mężczyzna, który ma głównie kobiece cechy. Tomboy to kobieta, która ma głównie męskie cechy, która jest mniej gejowskie.
Okej. Mniej?
Tak.
To kobieta, która ma męskie cechy, tylko że z nią się nie rucha, ona robi biznes po prostu.
Mniej. Nie, ona chodzi na siłownię i ma większe mięśnie od ciebie. I mogłaby ci zgnieść
A to jest zjebane, bo chodzi mi o takie cechy psychiczne, a nie fizyczne. Że
Nie, to mówimy tu o typowo psychicznych. Znaczy fizycznych, przepraszam.
w psychicznych ludziach.
Physics.
Psyche, psychic, psy, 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 psy.
Śmieszne jest to, że w każdym języku, jak praktycznie każdym języku, jak mówisz fizyka, psychika, czy nie wiem, przynajmniej angielskim, to każdy język, bo to jest najbardziej wymawiany język na świecie, tak? To physics to jest fizyka, ale pisze się przez P, P, PHC, nie. Jak to się pisało? P, H, Y,
P, S, C.
C, I, C, C, I, S, C, S. Nie wiem, coś koło tego.
No to będzie physics.
No, ale pisze się to bliżej, ale z każdym razem jak piszę physics, to mi się wydaje, że mówię że o psychice, bo mi się myli, bo piszę to przez CH.
Będzie fizyka. Ale dojebanie to wygląda, jak to dodałem, co?
Znaczy, bo piszę to przez PCH. No, fajnie, ale to nie jest okrągłe chyba na tym zdjęciu.
Jest odwrotnie w ogóle też, bo to miało być... To jest trochę bardziej tak w tym Clash Royalu. Clash Royale, Clash Royale, Clash, Clash.
No.
To to jest na zewnątrz. Czy to jest dobrze? Czy to jest spoko? Można by zrobić, że to jest te podwójne. To nie byłyby tu na zewnątrz. No to no, czy to musi być jak Clash Royalu? No przestań!
Musi. Masz problem?
A jak zrobimy tak?
Chyba tak samo wygląda źle, bym powiedział.
I tak.
Bo zobacz, że tu trzeba postawić baner jakoś i tu w rogu trzeba by było postawić coś, co wygląda jak Iron Trapdoor.
Teraz.
O hej, sokoły.
O, wyruchajcie wszystkie kurwy. Nic się nie rymuje, żadne miasto z tym. Ze stodoły.
Z koło brzegu.
Torunia.
Ale bym zjadł piernika.
O kurwa. <laughs>
<laughs> Tej odpowiedzi się chyba nie spodziewałeś.
Jaki statement w ogóle, ty. Ale chujowo to wygląda teraz.
No bo ty to dotknąłeś.
Ojej, przepraszam.
Zanim to dotknąłeś, to było świetne. No właśnie, klękaj i przepraszaj.
Ale czekaj, teraz the proces sądowy.
Postawię jeden klocek w tym i powiemy, że to moje roboty i powiemy, że ja to wymyślałem, więc jestem goat.
O! Ej. To jest tragiczne. <laughs> Ale tu jakby baner dać?
Nieprawda. Nieprawda, czekaj. Weź to tam. Nie, nie mam tych, nie mam klocków, nie mam klocków, weź do budy.
Oho. To trzeba zrób tak i tak.